Lewej strony, lewej strony auta. Numery plomb S dwadzieścia siedem sześćdziesiąt siedem dziewięćset czterdzieści trzy, dziewięćset czterdzieści cztery, dziewięćset czterdzieści pięć. Eee, jeszcze.
Ja będę plombował. To te plomby? Tak.
Dobra, spuszczamy. Czekaj, czekaj, tylko ten. Jest godzina siedemnasta dwanaście. Na tą stronę jest zakoszowanych równe trzysta sztuk gołębi. Dobra, plombujemy. Później, Bartek, to wszystko wpiszesz w ten protokół, ok? Te numery i każda strona ma te.
Mhm.
Czekaj, przeczytam. S dwadzieścia siedem dziewięć, S dwadzieścia siedem sześćdziesiąt siedem dziewięćset czterdzieści trzy.
Końcówkę już jedną.
S dwadzieścia siedem sześćdziesiąt siedem dziewięćset czterdzieści cztery. W sumie to już mógłbyś yy, w międzyczasie to podpisywać, co?
Czekaj.
Jak ja bym to obrócił. I S dwadzieścia siedem sześćdziesiąt siedem dziewięćset czterdzieści pięć. To będzie na lewo.
No wiem.
Lewa strona ta, prawa ta.
Ale jakiś długopis mi dajesz.
Już ci daję. Długopis był. Jest tam to? Okej, ta strona jest zaplombowana. siedemnasta trzynaście, trzysta sztuk. Obracamy auto i, i, i koszujemy. Koszujemy prawą stronę auta. Kosze puste.
Taki, taki mamy kurwa plan.
Okej. Okay.